Witam pana serdecznie, dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Jesteśmy na Kongresie Gospodarczym. Dyrektywa metanowa to jest jeden z gorętszych tematów ostatnich dni, choć wydaje się, że znalazła się droga do porozumienia. Czy to prawda?
Po pierwsze, to nie jest dyrektywa, tylko rozporządzenie i dotyczy wszystkich krajów członkowskich. dziewiętnastego kwietnia tego roku odbyło się spotkanie robocze w Europarlamencie grupy również polskich europarlamentarzystów, którzy próbują przeforsować, aby zwiększyć emisję, limit metanu z zero przecinek pięć tony na pięć ton na tysiąc produkowanego węgla, po to, aby uratować właśnie polskie górnictwo, aby uratować polskie kopalnie.
Bo przybliżmy to króciuteńko. Chodzi o to, że te nowe wymogi narzucają rygory takie, których polskie kopalnie nie potrafią szybko spełnić. Gdybyśmy je musieli spełnić, to oznaczałoby zamknięcie polskich kopalń.
Dokładnie. Te nowe wymogi określały pół tony emisji, powyżej pół tony emisji metanu na tysiąc wyprodukowanego, tysiąc ton wyprodukowanego węgla, co efektem by opłaty, które by były wprowadzone, a jeśli nie mamy jeszcze określonych tych opłat, ale wiemy, że metan ponad dwudziestokrotnie gorzej wpływa negatywnie na środowisko niż C O dwa. Jeśli byśmy wzięli przelicznik nawet dzisiejszy C O dwa lub kilkukrotnie wyższy, to by te opłaty zabiły po prostu funkcjonowanie biznesowe polskich kopalń.
Jak pan właśnie skomentuje to, że a, no to są działania właściwie wymienione wyłącznie w polskie kopalnie, prawda?
No dokładnie, jeśli mówimy o tym rozporządzeniu, to ono dotyczy tylko krajów członkowskich. Polska jest największym producentem węgla kamiennego w Europie i, i, i szkoda, żebyśmy taki cenny surowiec, nasz skarb powiedzmy europejski, musielibyśmy zamykać, bo węgiel, który byśmy musieli eksportować, importować, przepraszam, do nas, do, do Europy, nie jest objęty tą, tą, tym rozporządzeniem. On nie będzie obarczony tymi opłatami.
To jest właśnie kolejny paradoks, prawda? Czyli musielibyśmy ograniczyć produkcję swojego węgla, sprowadzać węgiel z zagranicy, który tych wymogów nie musi spełniać.
Dokładnie.
Zaczęliśmy od porozumienia. Czy on, rzeczywiście jesteśmy bliscy zawarcia takiego kompromisu?
Wydaje mi się tak, zdeterminowanie polskich europarlamentarzystów jest naprawdę duże i tutaj chylę czoła przed wszystkimi, którzy w tej dziedzinie wspólnie mówią wspólnym językiem, bo tutaj z jednej i z drugiej strony bez podziałów politycznych próbuje się nawiązać koalicję, aby, aby uratować właśnie tą polskie kopalnie, krótko mówiąc. A co się stanie? No, czas nam pokaże. Niedługo również w przyszłym roku wybory do Europarlamentu. Uważam, że mamy trochę czasu, żeby się też do tego przygotować technologicznie.
A porozmawiajmy teraz o najbliższych planach grupy, którą pan reprezentuje, grupy kapitałowej J S W. Kiedy mówimy, tak jak tutaj na kongresie, o przekształceniach, o przyszłości polskiego biznesu, biznesu, mówimy też o zielonej energii. Na jakim etapie jesteśmy w Na ile jesteśmy przygotowani do pozyskiwania zielonej energii?
Jeśli już zaczęliśmy od wątku metanowego, to grupa Jastrzębskiej Spółka Węglowa, czyli cała grupa, zmieniła swoją strategię środowiskową i w dwa tysiące dwudziestym roku ją ogłosiła i głównym celem jest właśnie redukcja śladu węglowego. Grupa najwięcej tego śladu węglowego właśnie ma w tym metanie, o którym mówiliśmy, i planujemy do dwa tysiące dwudziestego piątego efektywnie wyłapywać metan w pięćdziesięciu procentach i w dziewięćdziesięciu pięciu procentach wykorzystać go energetycznie. Niestety są takie procesy jak na wylotach szybowych z metanu z powietrzem kopalnianym, gdzie nie jesteśmy w stanie wyłapać energetycznie tego metanu, bo tam jest metanu zero przecinek dwa do zero przecinek trzy procent, ale są technologie, pracujemy nad tym, aby zutylizować ten metan. A jeśli chodzi o technologię, to po to, aby cała grupa jastrzębska potrafiła się odnaleźć w nowych łańcuchach dostaw, to musi być zazieleniona i po to właśnie nasza spółka, która jest J S W Nowe Projekty, zajmuje się tymi zielonymi projektami, tymi ekologicznymi, skierowanymi właśnie na strategię grupy kapitałowej J S W.
A gdyby pan to jeszcze mógł wytłumaczyć, bo to na pierwszy rzut oka brzmi trochę paradoksalnie, bo my mówimy o węglu nie energetycznym, tylko węglu koksowym.
Koksowym, tak, węglu do produkcji stali.
Im bardziej się przeobrażamy, tym więcej właściwie potrzebujemy stali, tylko że zielonej. Czy stal może być zielona?
<laughs> Dobre pytanie, czy stal może być zielona? Uważam, że stal nigdy nie będzie do końca e, zielona, bo zawsze e, zabraknie tego, co dzisiaj jest potrzebne w tym całym łańcuchu e, produkcji. Możemy ją zazielenić właśnie przez odnawialne źródła energii, przez ekologiczne projekty, przez lepszy wpływ na środowisko i tutaj grupa mocno postawiła sobie na, e, na te projekty, na te wyzwania i je realizuje. E, Patrząc się z perspektywy czasu, to się będzie działo i my w tym duchu tej zmiany, całej transformacji grupa się szykujemy do tych nowych zmian, aby właśnie być konkurencyjny na rynku.
Dziękuję panu za rozmowę.
Dziękuję również. Do widzenia.